Przychodzi baba do salonu, a jak wiadomo, baby bywają różne. Baba kumpelka, baba gaduła, baba uprzejma i ta uprzejma inaczej, baba chaos, baba optymistka i baba co lewą nogą wstała. A i każdy salon może się poszczycić własnym, niepowtarzalnym zestawem bab. Ten podcast to zbiór inspirujących, zabawnych, nieco mniej zabawnych, a czasami trudnych historii, które swoim zachowaniem napisały baby salonowe. Nie pozostawimy was bez puenty, czyli podpowiedzi, jak poradzić sobie, tudzież wybrnąć z nieoczekiwanych czy niestandardowych sytuacji. Nazywam się Paweł Pawłowski, <laughs> z branżą beauty związany jestem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a tak naprawdę dużo wcześniej. Moje główne zainteresowania są skoncentrowane na kwestiach związanych z zagadnieniami prawnymi w obszarze zabiegów kosmetycznych, składem i parametrami fizykochemicznymi pigmentów do P M U i tatuażu, ich wpływem na efektywność pigmentacji oraz możliwości jej usuwania, bezpieczeństwem pigmentów oraz procedur pigmentacji i usuwania pigmentacji, warsztatem pracy masterów P M U. W istocie nie potrafię bardzo mówić o sobie, więc, e, e, moje związanie z branżą beauty wynika z tego, że od ponad dwudziestu paru lat towarzyszę żonie w prowadzeniu jej gabinetu kosmetycznego. Nigdy nie wykonywałem i wykonywać pewnie nie będę zabiegów kosmetycznych. Może z tej prostej przyczyny, że ja bardzo dobrze ludziom życzę. Więc moja obecność w branży beauty, oprócz takiego faktycznego zaangażowania, to w istocie jest to formuła siedzącej figurki, postaci w gabinecie, która obserwuje, co się w nim dzieje, wydarza i stara się analizować, dlaczego się to wydarzyło i czy można pewnym sytuacjom zapobiegać. Temat, który chciałbym dzisiaj poruszyć, jest na pewno nawiązaniem do tych tematów, które się pojawiły w wcześniejszych podcastach. Ponieważ kiedy przychodzi baba do salonu, to przychodzi człowiek do salonu. I a, można analizować a, profil psychologiczny klienta, ale ludzi na świecie jest osiem miliardów. Jak powiadał Gombrowicz, interakcje międzyludzkie są zbudowane z napięć, więc przy presji czasu, w której działamy, analizowanie każdego klienta z osobna jest dość kłopotliwe. W mojej ocenie lepiej poszukać źródeł potencjalnych napięć i starać się je wyeliminować. Będzie po prostu łatwiej i skuteczniej. E, myślą przewodnią dzisiejszego podcastu będzie manieryzacja.
Manieryzacja zawodowa jako źródło nieporozumień, sytuacji kłopotliwych, śmiesznych, a czasami konfliktowych. Czasami ta nasza manieryzacja zawodowa jest odbierana przez naszych klientów jako arogancja zawodowa. Bo kiedy przychodzi owa baba do salonu i jest człowiekiem, to po drugiej stronie też jest człowiek. Tyle, że profesjonalista. A tak w zasadzie powinno być najlepiej. Jeżeli będzie odwrotnie, sytuacja staje się jeszcze bardziej kłopotliwa. Zaczyna się więc interakcja. Interakcja międzyludzka. Niby wszyscy wiemy, po co ta klientka przyszła do gabinetu, czego oczekuje, ale czy tak naprawdę wiemy wszystko, co powinniśmy wiedzieć i czy klientka wie wszystko to, co powinna wiedzieć? Czy wzajemnie się po prostu rozumiemy? Więc e, czujemy różnicę, ewidentnie różnicę między manierami a manieryzacją. Tak jak czujemy różnicę między prostotą a prostactwem. Kiedy mówię o manieryzacji zawodowej, to nie mam na myśli braku kultury osobistej po stronie osób wykonujących zabiegi. Chodzi mi o standaryzację zawodową, która wynika z wieloletniej praktyki prowadzenia danej działalności gospodarczej. Zaczynamy posługiwać się pewnym slangiem, komunikatami, które są w pełni jasne i czytelne dla osób z branży, ale niekoniecznie dla klientki. Kolejna rzecz wynika jakby standaryzacji wykonywania usług w naszym gabinecie. Jakby to ująć, chodzi o klasyka lokalnego, który mówi oczywiste oczywistości. A oczywiste są tylko śmierci i podatki. Cała reszta jest naszą interpretacją. Nie wiemy, z jakich salonów klientka korzystała wcześniej, do czego jest przyzwyczajona, co ją krępuje, co ją zaskakuje. Więc zawsze musimy odejść od naszego założenia, że wszystko jest oczywiste. Owszem, przy klientkach, które wielokrotnie już u nas bywały, możemy takie założenia sobie przyjąć. I to nie jest problem branży beauty, ta manieryzacja zawodowa. Ona występuje wszędzie. To jest jak komunikaty międzynarodowe, międzyludzkie. Każdy gdzieś takiej manieryzacji uległ. Ja mogę powiedzieć o swoim doświadczeniu, które nie wynika Bynajmniej z branży beauty. Jestem dość starym człowiekiem i pewnie czasami to słychać, bo już zaczynam sapać. Więc pamiętam świetnie jeszcze lata ubiegłego wieku. Pojawiły się w pewnym momencie w ofercie biurowej drukarki. Drukarki igłowe, drukarki atramentowe. Natomiast pojawił się lokalny biurowy slang. Drukarka igłowa pracuje głośno i hałaśliwie, więc nazwaliśmy ją traktorem. A drukarka atramentowa, ponieważ w naszej ocenie pluła, więc była nazwana plujką. Pewnego radosnego dnia, kiedy przyszło mi załatwiać pewne sprawy na mieście, osoba, która zajmowała się wydrukami, poprosiła mnie, żebym wracając do biura kupił kilka kartonów papieru do drukarki igłowej. Ale nie powiedziała naturalnie kup papier do drukarki igłowej, tylko kup papier do traktora. Więc pojechałem do hurtowni, uśmiechnąłem się radośnie i życzliwie i poproszę sześć kartonów papieru do traktora. Najpierw radosny uśmiech na twarzy sprzedawcy, potem nieco głośniejszy śmiech i zapytał się finalnie, czy potrzebuje jeszcze sznurka do snopowiązałek. Było miło, zabawnie, postarałem się obrócić to w żart i oczywiście dopowiedziałem, że tak, naturalnie i proszę jeszcze dołożyć sześć bakałarzy do drukarki atramentowej. To nie jest o, sytuacja nadzwyczajna. My się ciągle takimi skrótowymi komunikatami w branży posługujemy. Wy-, wywo-, wywołujemy wesołość u odbiorcy czasami, ale tak jak powiedziałem, nie jest to nic nadzwyczajnego. Wystarczy pójść do restauracji i zamówić podwójne espresso. Myślę, że dostarczymy całe mnóstwo radości, nie tylko obsłudze, ale całej załodze restauracji. Komunikaty. A musimy pamiętać, że pewne rzeczy, procedury, które mamy w swoim gabinecie, potrafią być zaskakujące dla klienta. I to już bardziej z własnej praktyki zawodowej. Sytuacja miała miejsce kilkanaście lat temu. W okresie jesienno-zimowym każda klientka dostawała i otrzymywała na recepcji ochraniacze na obuwie. Takie radosne niebieskie, które wszyscy znamy, były pakowane w kartonikach. Nasza współpracownica na recepcji, pewnie zaaferowana sytuacją, kiedy przyszła nowa klientka, wręczyła taki kartonik do ręki klientce i poprosiła ją, żeby poszła już bezpośrednio do pokoju zabiegowego i się przygotowała do zabiegu. Cóż, po jakimś czasie w pokoju pojawiła się nasza współpracownica, która miała wykonać zabieg i ciężko jej było zachować powagę i wyszła. Okazało się, że klientka otworzyła na ten kartonik z ochraniaczami na obuwie i jeden z nich, niebieski, założyła sobie na głowę.
Dopiero kiedy przygotowywałem się do tego podcastu, zacząłem myśleć, jaka powinna być właściwa reakcja, no bo naturalnie było to zabawne. I uznałem, że w zasadzie wszystko, co mi przychodzi do głowy, gdybym był zabiegowcem i wszelkie moje działania, które bym podjął, nie byłyby do końca sensowne i zawsze wprowadziłyby klientkę w zakłopotanie. Bo naturalnie, opcja numer jeden. Mogę zwrócić uwagę klientce, że zrobiła niewłaściwie. Proszę pani, to są ochraniacze na obuwie, a czepek zaraz pani dam. Pewnie klientka by posłuchała, ale wprowadziłby ją w bardzo zawstydzającą sytuację i nie wiem, jakby z tego potem, w jakie by wyciągnęła z tego z tytułu wnioski na przyszłość. E, Opcja druga. No cóż, należało wyciągnąć tylko czepek i podać, czyli znowu w konsternację. Więc ta wersja odpada. Jest wersja numer trzy. Cóż, mam poczucie humoru. Podszedłbym do klientki, wziął drugi ochraniacz i założył sobie na głowę. No, nie wprowadziłbym jej teraz zakłopotanie, ale myślę, że prędzej czy później przy kolejnej wizycie zorientowałaby się, że to nie jest tak, jak powinno być i uznałaby, że z niej zakpiłem. Czyli każdy wariant byłby zły. A wystarczyło tylko tyle zrobić, żeby osoba na recepcji nie uznała, że są rzeczy oczywiste. A jest to moja forpoczta. Każda zresztą recepcja w każdym gabinecie to jest forpoczta gabinetu. Wystarczyło, żeby przekazała klientce te ochraniacze na obuwie i powiedziała: proszę pani, to są ochraniacze na obuwie dla pani. Proszę pójść do gabinetu i się po prostu przygotować. I w tych procedurach naszych gabinetowych potrafią być po prostu różnice. Kolejną taką sytuacją, którą pamiętam z naszego doświadczenia zawodowego, wynikała z higieny. Owszem, klientki są różne i profilem psychologicznym, i przywiązaniem do higieny, ale prawda jednak jest taka, że zdecydowana większość jest uczulona wybitnie na punkcie higieny. I niezmieniany ręcznik w łazience może być powodem, że tracimy klientkę na stałe. Bo higiena dla kobiet jest bardzo ważna. Ale na tej punkcie przeczulenia tej w zakresie higieny wynikają sytuacje również kłopotliwe. Bo znowu, dla nas są pewne rzeczy oczywiste, dla klientki niekoniecznie. Sytuacja miała miejsce przy zabiegu podologicznym. Klientka została usadowiona na fotelu do zabiegu. Jest przygotowanie do zabiegu. A nasza pracownica po prostu zakłada maseczkę.
Reakcja klientki była piorunująca. Najpierw wzrok, a potem słowa. Czy pani uważa, że moje nogi śmierdzą? Naturalnie można pobawić się w jakieś dowcipy. Nie, proszę pani, zakładam maseczkę, bo tak jak pani wie, operuję skalpelem, a każdy, kto operuje skalpelem, ma odruch Pawłowa i chodzi o to, żeby tego skalpela nie oblizywać w czasie zabiegu. Ale tak naprawdę skąd ta klientka miała wiedzieć, że w przypadku naszej branży obowiązuje artykuł szesnasty ustawy o zapobieganiu i przeciwdziałaniu rozprzestrzenianiu się chorobom zakaźnym? Jest to standardowa procedura przy tego typu zabiegach, gdzie jest możliwość przerwania ciągłości tkanek. Nie wiedziała tego. Nie doświadczyła tego w innym gabinecie, więc ruch i zachowanie naszej współpracownicy odebrała jako afront. Na szczęście klientka przechodzi dalej. Więc maseczka. Takich elementów w naszej indywidualnej praktyce zawodowej i standardach w gabinecie jest znacznie po prostu więcej i warto zwrócić uwagę, że szczególnie jeżeli to jest nowy klient lub debiutujący klient, może być pewnymi kwestiami po prostu zaskoczony. Bo <laughs> cóż, z klientami bywa różnie. Tak jak powiedziałem, mają różne charaktery, różne upodobania i jeżeli nawet mówimy, że coś robimy dla siebie, bo idziemy do gabinetu kosmetycznego, to tak naprawdę chodzi o zawarcie komunikatu zewnętrznego w swoim wyglądzie, który jest skierowany do otaczającego środowiska. Osób, które robią coś ewidentnie tylko dla siebie, jest bardzo mało. A jeżeli są, są takie osoby, to są, nazywamy je oryginałami. I tak jakby, już nieco dowcipkując, w zakresie higieny, no jestem człowiekiem starszym, więc jego, <clears throat> tego pana jeszcze pamiętam, to był wspaniały krytyk kulinarny, e, przepraszam, e, zakresu filmu, to jest Zygmunt Kałużyński. On faktycznie twierdził, że jego takie ambiwalentne podejście do higieny wynika, powiedzmy, z uwarunkowań filozoficznych. Stare, radosne powiedzenie, którym się jakby afiszował, to częste mycie skraca życie, skóra się ściera, człowiek umiera. I w sytuacjach takich bardzo kłopotliwych, gdzie ktoś mu zwrócił uwagę, że no ta higiena jest dyskusyjna, to powiedział, że no oczywiście być może jego odzież jest dyskusyjna, ale on się czasami myje. No, adwersarz powąchał naszego pana Zygmunta Kałużyńskiego i powiedział, że być może, ale warto czasami zmieniać wodę.
Do czego zmierzam? Odpowiadamy za swój gabinet i za komunikaty, które trafią do naszych klientów. Nie ma zawsze oczywistych kwestii. Staramy się uczyć siebie, ale również nasz zespół. Jest taki fantastyczny film, fantastyczny film Zaklęte rewiry, który mówi, jak kształcono kelnerów przed wojną. A, i warto go czasami obejrzeć, bo dowcipy o kelnerach są jakie są, natomiast kiedyś po prostu, kiedy uczono kelnera, starano mu się wpoić, że musi umieć się zachowywać w sposób błyskawiczny, a jednocześnie nieszablonowy. Jedną z takich sytuacji było to, że przychodzi klient do restauracji, ekskluzywna restauracja, klient siada, zamawia posiłek. Kiedy posiłek przychodzi, no to otóż tą białą serwetę, która jest na stole, założy sobie wybitnie wokół szyi, bardzo ściśle. Serweta jest do kładzenia sobie na kolana. Oberkelner wezwał tego młodego kelnera do siebie i mówi, teraz masz iść i delikatnie zwrócić uwagę klientowi, że popełnił faux pas, że powinien tą serwetę zawiesić nie na szyi, a położyć na kolanach. No cóż, młody kelner bardzo przejęty podszedł do klienta, zastanawia się, jak to zakomunikować i w końcu mówi, a szanowny pan sobie życzy golonko czy strzyżonko? Dowcip jak dowcip. W istocie oberkelner chciał sprawdzić faktycznie umiejętność interakcji z klientem przez tego młodego człowieka, bo nie należy klienta zawstydzać. Należy go w jakiś sposób edukować, ale nie wolno zawstydzić. Więc powodów do radości i do śmiechu może być wiele. Mogą te kwestie wynikać, tak jak powiedziałem, ze specjalnej standaryzacji naszych zabiegów, ale głównie wynikają z naszej manieryzacji. Dla nas pewne kwestie są oczywiste. Żyjemy w presji czasu, ale jeżeli klient pewnych informacji nie otrzyma, to nie będzie bawił się w telepatię. Może być niezadowolony, rozczarowany lub zawstydzony. A z kobietami jest tak paradoksalnie, szczególnie z kobietami, że choć używają w swoim życiu całego mnóstwa niewerbalnych komunikatów za pomocą wyrazu twarzy, gestu, spojrzenia, to wybitnie nie lubią niedomówień, niedopowiedzeń i zagadek. Bo to jest źródłem problemów. Im dłużej pracujemy, tym bardziej uważamy pewne kwestie za oczywiste. Ale to nie jest oczywiste dla klienta, szczególnie nowego klienta.
Powoli, nieuchronnie przechodzimy od sytuacji zabawnych do nieco bardziej kłopotliwych. Nieco bardziej kłopotliwych, bo zaczynające dotykać jakby problemów prawnych. Pytanie, po co przychodzi klientka do gabinetu? Wydaje się odpowiedź dość banalnie prosta. Na zabieg kosmetyczny. I tak to widzą w większości prawnicy. Zabieg kosmetyczny. Ale same dobrze świetnie wiecie, a ja widzę po swojej żonie, że to nie do końca jest tylko zabieg kosmetyczny. Owszem, jest tam element zabiegowy, bardzo istotny i kluczowy, ale w dużej mierze jest to psychoterapia. Kontakt. Niektóre klientki nadużywają tego kontaktu i chyba zbyt dosłownie biorą do siebie ewangeliczne prawdy, które mówią jedni drudzy drugich brzemiona noście. Więc czasami widzę, jak moja żona wraca do domu po pracy i jest wyczerpana energetycznie, nie fizycznie, a energetycznie, psychicznie, bo ilość bagażu, który został na nią zrzucony, ją po prostu przytłacza. Warto o tym też pamiętać. Natomiast prawnicy, jak to prawnicy, starają się pewne rzeczy racjonalizować i szukać istoty. Istoty zagadnienia. Więc dla nich istotą zagadnienia to jest zabieg. Są przesłanki legalności zabiegu e, kosmetycznego i one są dość brutalne. Co prawda jest ich pięć, ale pierwsza mówi taka, że to ma być cel kosmetyczny służący usunięciu defektów urody. Dobrze, że prawnicy nie komunikują się z klientkami. Bo gdyby przyszła klientka do gabinetu naszego i powiedziała, to ja pani te defekty już usunę, urody. Jak widać, natura nie pomogła. Bóg nie był łaskawy. Jest co robić. Ale ta racjonalizacja też ma sens. Dlatego, że przechodzimy potem płynnie do tego, po co przyszła klientka w rzeczywistości. I to, co możemy zrobić, jaki efekt możemy zagwarantować, czy go nie możemy zagwarantować. Niewątpliwie prawnicy w dużej mierze mają rację, że klientka nie płaci nam swoich pieniędzy za komfort leżenia czy możliwość leżenia na łóżku kosmetycznym godzinę, dwie czy trzy. Dużo tańszy byłby hotel. Więc chodzi o jej rezultat. O rezultat tego zabiegu. I to może być zwykła mm, potrzeba utrzymywania skóry w dobrej kondycji, a być może za tą potrzebą zabiegu kosmetycznego stoi coś znacznie więcej. Nie wolno krytykować tego, że chcemy wyglądać lepiej, czyli piękna, bo to nam pozwala lepiej oceniać siebie, lepiej funkcjonować.
Ale też nie wiem, jaka jest taka głęboka potrzeba u klientki i z czego ona wynika. Czy to są stany depresyjne, czy zwykła zapobiegliwość zawodowa, ponieważ pracuje z ludźmi i musi wyglądać, więc ona oczekuje tego efektu, a tak naprawdę nie efektu, tylko rezultatu. Jeżeli te informacje nie zostaną jej przekazane, bo nie mamy czasu, bo wydaje nam się to oczywiste, bo przecież korekta w P M U, no to nie poprawianie, naprawianie, zmiana, tylko dopigmentowanie. To po czym, dlaczego potem się dziwimy, że rodzą się konflikty? Zadbajmy o wcześniejsze komunikaty. Nie mamy czasu wyjaśniać? Cóż, jest duży problem, ale możemy to zrobić w informatorach zabiegowych, za pomocą strony internetowej, jednocześnie pamiętając, żeby nie przejść do jakby wartości przemysłowej, bo utracimy to, co jest istotą tego kontaktu, indywidualność. Mogę naturalnie powiedzieć, że proszę pani, regulamin jest tu, na internecie pani wyślemy, albo pani znajdzie, albo w ogóle wisi sobie w korytarzu. Tak, to są kwestie prawne. Ale postarajmy się, żeby nawet ten komunikat taki bardzo urzędowy ubrać w coś bardzo osobistego. Że dbam o pani komfort, bezpieczeństwo i samopoczucie i przygotowałem taki zestaw informacji i byłabym zobowiązana, gdyby pani się z nimi zapoznała. Unikniemy wielu źródeł problemów, ja tak to przynajmniej widzę w P M U, że głównym źródłem jest właśnie brak tej komunikacji. Osoba, która zawodowo pracuje w branży beauty, wie, że nie może pewnych rzeczy zagwarantować. Wie, jakie zjawiska zachodzą przy wybarwianiu, przy postrzeganiu kształtów, ale to wy jesteście profesjonalistami. Po drugiej stronie nie macie profesjonalisty. Postarajcie się i to przynajmniej a, zwizualizować, z czym się może liczyć. A więc nomenklatura. Nomenklatura zawodowa siłą rzeczy zawsze będzie prowadziła do pewnych kłopotliwych sytuacji. Natomiast to, co jest groźne, to jest to, że nasza manieryzacja zawodowa, która nie jest niczym złym, jest po prostu czymś nieuniknionym, będzie odbierana przez klientki jako arogancja zawodowa. Tak jak często popularnie mówimy, ten lekarz był arogantem, był nieprzyjemny, coś tam powiedział, coś tam burknął i tak dalej. To jest analogiczna sytuacja. Dla nas to są rzeczy oczywiste. Żyjemy w presji czasu, a klientki wielokrotnie faktycznie nie tyle nie wiedzą, czego chcą, tylko szukają alternatyw. My tych alternatyw możemy zaproponować setki. Problem w tym, że Czy my faktycznie sprzedajemy tylko usługę kosmetyczną? Nie. My tak naprawdę w jednostce czasu sprzedajemy naszą wiedzę, umiejętności i wyobraźnię. Nie brakuje nam ani wiedzy, ani umiejętności, ani wyobraźni. Brakuje nam czasu na te alternatywy. Czasami warto wtedy po prostu powiedzieć, że ten konkretny zabieg opiera się na pewnych konkretnych efektach, tylko optycznych. Jeżeli pani chce inne efekty, zmieniające rzeczywistość, to muszą być to zabiegi kształtujące powłoki skórne. Chciałbym zakończyć ten podcast czymś optymistycznym. A i na pewno można. Ja po prostu uważam, że faktycznie kobiety mają niesamowitą intuicję do wyczuwania człowieka i warto nawet te trudne sytuacje ubrać w kostium życzliwości i dowcipu. Jeżeli pewne oczekiwania klientki wychodzą poza zakres możliwości biologicznych i naukowych, to wystarczy powiedzieć, że ja robię rzeczy bardzo trudne. Wybitnie trudne. Ale rzeczy niemożliwe może robić tylko Bóg. A na razie działamy tylko w ramach tego, co jest możliwe. Każda wypowiedź, szczególnie tak długa, powinna zakończyć jakąś konkluzją. Najlepiej faktycznie optymistyczną, albo przynajmniej realistyczną. Myślę, że manieryzacja jest czymś nieuchronnym. Nie należy jej się wstydzić, wystarczy ją tylko dostrzegać i pamiętać, że jeżeli przychodzi baba do salonu, to przychodzi człowiek do człowieka. Korzystajmy z narzędzi komunikacji różnego typu, żebyśmy mieli wszyscy jasność, po co się spotykamy, dlaczego się spotykamy i w jakiej konwencji. Kobiety faktycznie mają niesamowitą zdolność do wyrażania komunikatów niewerbalnych, ale na pewno wszelkie niedopowiedzenia, niejasności nie będą nam służyły, żeby dobrze się komunikować. To będzie zawsze źródło problemów. Być może, nie tylko być może, były prowadzone bardzo intensywne badania nad telepatią. A te badania i testy moja żona uskutecznia wobec mnie od trzydziestu paru lat. I wiem jedno. Być może telepatia ma przyszłość, całkiem realne, ale widać po moich zachowaniach, ale i też w wynikach badań, że to jednak nie jest wybitnie dobre narzędzie komunikacji. Nie bawmy się w telepatię. Mówmy otwartym tekstem i przekazujmy informacje. Ale Każdy jest na coś uwrażliwiony. Klientki, ale nie tylko klientki, bo klienci również, są uwrażliwieni na możliwe problemy. Jesteśmy przywiązani do swojego wyglądu, więc pewne komunikaty zachowajmy też dla siebie. Jeżeli coś idzie w czasie zabiegu nie tak, szukajmy rozwiązań, metod zmiany tego zabiegu lub zlikwidowania problemu. Ale tak jak mówi jedno z pierwszych praw Murphy'ego, nigdy nie mów ups, póki pacjent jest przytomny. Pozdrawiam serdecznie i bardzo dziękuję za poświęcony czas.